Z Ewangelii według świętego Łukasza. Któż z was, gdy ma 100 owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia 99 na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie? Można by powiedzieć, że z ekonomicznego punktu widzenia to jest szaleństwo przedłożyć jedną owcę, i to wyjątkowo niemądrą, nad 99 roztropnych owiec, które umiały iść za pasterzem. A jednak podejrzewam, że pasterz, który zobaczy, że gdy wybrał się po jedną zagubioną owcę, pozostałe 99 postanowiło nie iść za nim, musiał być bardzo zawiedziony. Przecież one go znają, wiedzą, że się o nie troszczy, że to on zapewnia im bezpieczeństwo, że nigdy nic przy nim nie straciły, że zawsze są przy nim bezpieczne. A jednak tym razem postanawiają, że wyjście za pasterzem na peryferię jest głupim pomysłem i nie chcą tego robić. Zostają same w zagrodzie, narażone na ataki wilków, ale przede wszystkim zostają same w zagrodzie, w jakiś sposób zawodząc swojego pasterza postawą braku zaufania. Do zobaczenia jutro.